Siema wszystkim! Na tym kanale do tej pory opowiadałem o technologiach, o tym, jak działają, jak je wykorzystywać, ale dzisiaj chciałbym wam pokazać, że technologia ma jeszcze jedno, zupełnie nieoczywiste oblicze. Bo wiecie, to nie tylko smartfony i roboty. To też ludzka kreatywność i pomysłowość, czasem w bardzo nietypowych, a nawet absurdalnych sytuacjach. I właśnie dlatego chcę wam przybliżyć historię, w której postacie, jeden za drugim, ścigają się w walce ze zdrowym rozsądkiem. Ostatnio odkryłem dla siebie nowy, a właściwie przez wszystkich zapomniany zakątek internetowego szaleństwa, gdzie domorośli geniusze z absurdalnym mniemaniem o sobie urządzają spektakularne dramy w turniejach szachowych. Tak, okazuje się, że szachy to naprawdę podatny grunt dla... No właśnie, dla cyrku. Tematy, które was zaraz czekają, tak czy inaczej zahaczają o oszukiwanie, ale jak zwykle wiedzą o nich tylko szachowi entuzjaści. Szachy to nie piłka nożna, a nawet nie turnieje w dotę, mało kogo to w ogóle interesuje. Ale jeden szachowy skandal wybił się ponad środowisko specjalistów, wywołując niesamowicie zabawne publiczne sprzeczki bez sensu na skalę światową. A wszystko przez analne koraliki. Tak, i właśnie o tym dzisiaj chcę wam opowiedzieć. Hans Niemann, amerykański arcymistrz, numer osiemnasty na świecie, młody szachista, zaczął startować na zawodach wczesnych lat dziesiątych, kiedy miał zaledwie dziewięć lat. W ciągu czterech lat uzyskał tytuł mistrza Międzynarodowej Federacji Szachowej, a arcymistrzem został już na początku lat dwudziestych. We wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Niemann grał na turnieju w Saint Louis z ówczesnym mistrzem świata Magnusem Carlsenem i, o dziwo, wygrał. Po tym Carlsen zrezygnował z dalszego udziału. Wielu odebrało to jako zawoalowane oskarżenie o oszustwo. Niemann musiał się tłumaczyć i w swoim wywiadzie przyznał, że odpowiadał sobie, kiedy był nastolatkiem. Korzystał z podpowiedzi programów szachowych. Ale to niby było dawno i nieprawda, a partię na żywo grał zawsze uczciwie, w tym przeciwko Carlsenowi. Tylko że Niemann ma teraz dwadzieścia jeden lat, a nastolatkiem był akurat wtedy, gdy podbijał Międzynarodową Federację Szachową. Tak więc jego wywiad nikogo nie przekonał, a wręcz wzbudził więcej pytań. Magnus Carlsen już wprost oskarżył go o oszukiwanie. Serwer szachów online chess kropka com przeprowadził wewnętrzne śledztwo i znalazł dowody na oszustwa w ponad stu grach Niemanna, przy czym ostatnia z nich miała miejsce w dwa tysiące dwudziestym roku, zaledwie rok przed uzyskaniem przez Niemanna tytułu arcymistrza. Po tym Niemanna szybko zbanowali, czyli cheaty, ban, a on sam pobiegł do sądu, oskarżając właścicieli serwera i oczywiście Carlsena. A my, widzowie, dostaliśmy szansę delektować się takimi nagłówkami. Arcymistrz zaprzecza, że wygrał z pomocą gadżetów erotycznych.
Tu potrzebny mały wtręt. W odróżnieniu od wielu gier karcianych i planszowych, w szachach wszystkie figury i ruchy graczy są widoczne dla każdego obserwatora. Oszukiwać jest tu bardzo trudno, przynajmniej w świecie offline. Bardziej doświadczony szachista lub program musi jeszcze w jakiś sposób niezauważalnie podać podpowiedź na widoku. Z tego samego powodu bardzo trudno jest wpłynąć na przeciwnika w sposób, który przeszkodzi mu grać, to też od razu zostanie zauważone. Weźmy na przykład szachową olimpiadę w dwa tysiące dziesiątym roku. Francuski arcymistrz Sebastien Feller dał się złapać na sprytnej sztuczce. Jeden z jego wspólników obserwował grę i zdalnie kalkulował optymalne ruchy za pomocą programu szachowego, a drugi wspólnik, arcymistrz Arnaud Carbonneau, otrzymywał te rekomendacje w zakodowanej formie, po czym dawał sygnały grającemu w danej chwili Fellerowi, przemieszczając się między szachowymi stolikami. Stuknięcie o stół oznaczało jakąś konkretną kombinację. Były też inne podejścia. Niewidomy szachista Stein Burns, za specjalnym pozwoleniem, używał podczas gry dyktafonu, aby nagrywać swoje ruchy i odsłuchiwać je przez słuchawki, ponieważ nie mógł używać tradycyjnego notatnika. Jak się później okazało, słuchawka wcale nie była podłączona do dyktafonu, a odbierała sygnał audio przez Bluetooth. W skrócie, szachowi oszuści są naprawdę pomysłowi. Ale to wszystko są wewnętrzne spory, o których nikt nie wie, poza szachistami i miłośnikami czytania Wikipedii o trzy w nocy. A w przypadku Hansa Niemanna oskarżenie o oszustwo przybrało zupełnie nieoczekiwaną formę, intrygując całą publiczność. Jednemu z użytkowników Reddita, którego nazwiska nie udało mi się ustalić, wpadła do głowy teoria, że Niemann podczas gry otrzymywał podpowiedzi za pomocą analnych koralików ze zdalnym sterowaniem. Że niby wniósł je na turniej w swoim, tak powiem, ukrytym miejscu, a Carlsen to zauważył. Jeden stuk ruch pionkiem, dwa stuknięcia ruch koniem. Wszyscy od razu to podchwycili, na grupach o szachach i innych szalonych subredditach zaczęły powstawać nieskończone memy o koralikach Niemanna. A internauci pisali fanfiki, wymyślając okoliczności przygód odbywających się na jego. No wiecie gdzie. Ostatnio Magnus zdał sobie sprawę, że schematy jego analnego superkomputera zostały skradzione. Nie podejrzewał, że prawdziwym złodziejem był arogancki superzłoczyńca Hans. Ale jako niedoświadczony użytkownik, Hans nie wiedział, że sygnały z jego koralików interferują z koralikami samego Magnusa. Magnus poczuł nieproszone wibracje. Dobra, nie ciągnijmy tego dalej, bo mnie znowu zbanują. W odróżnieniu od innych szachowych memów, które nie wychodzą poza tematyczne fora, ta akurat afera z analnym gambitem rozkręciła się na zewnętrznych mediach społecznościowych. I to do tego stopnia, że Niemann musiał na poważnie komentować tę sprawę dziennikarzom. Kategorycznie nie używałem analnych koralików, żeby wygrać. Geniusz trafia w cel, którego nikt nie widzi, bo jest on w twojej dupie. Kulminacją tej niezaplanowanej akcji stał się minutowy wywiad Niemanna i jego adwokata u Piersa Morgana, dzięki któremu otrzymaliśmy ten fantastyczny dialog.
Be clear on the specific allegation. Have you ever used anal beads while playing chess? Not a question I ever thought I'd ask a guest, to be honest, but...
Uh, well, you know, your curiosity is a bit concerning, you know. Maybe you're personally interested, but uh, I can tell you no.
Okay, categoric no.
Of course, <laughs> yes. Categorically no, of course.
Yeah, look, I obviously I didn't, I didn't.
No sami rozumiecie, kiedy ktoś musi mówić, że kategorycznie nic sobie nie wkładał w odbyt, to tylko podgrzewa zainteresowanie publiki. Widzowie anglojęzycznego odpowiednika zapytaj kropka onet kropka p l zaczęli na poważnie pytać, jak dokładnie koraliki mogą pomóc wygrać w szachy, a moderatorzy musieli wyjaśniać teorię przesyłu danych za pomocą wibracji w tyłku o różnym czasie trwania. Gdy baza teoretyczna została stworzona, programista Ron Sim postanowił stworzyć prototyp działającego rozwiązania, korzystając z ButtPlug, otwartego standardu sterowania inteligentnymi zabawkami erotycznymi. Sim napisał aplikację Buttfish, która pozwalała przesyłać wiadomości zakodowane alfabetem Morsa nie tylko na same koraliki, ale też na inne kompatybilne urządzenia, które można przymocować do różnych części ciała. Co prawda, sam Sim nie był w stanie przetestować działania tego killera appa, bo, jak sam twierdzi, nie posiada takich urządzeń. Ochotnie w to wierzymy. Swoją drogą, sam pomysł nie był nowy. Kilka miesięcy przed turniejem, w którym Carlsen przegrał z Niemannem, twórca szachowego silnika Stockfish opublikował w swoim blogu post o tym, jak udało mu się zaprogramować minikomputer Raspberry Pi, aby sterować silnikiem za pomocą przycisków i wibracyjnych silników ukrytych w butach. A Buttfish to po prostu ten sam pomysł doprowadzony do logicznego końca inteligentny gadżet, na który zasługujecie. Pozostało tylko znaleźć śmiałka, który poświęci się dla nauki i sprawdzi teorię w praktyce. I szybko się on pojawił. Na początku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku niejaki Max zagrał partię w szachy przeciwko mistrzowi międzynarodowemu, używając nieokreślonego urządzenia do przesyłania podpowiedzi. Niestety eksperyment powiódł się tylko częściowo. Sama technologia sterowania za pomocą wibracji działała bez zarzutu, ale zawinił czynnik ludzki. Badacz nie był w stanie w krytycznym momencie odróżnić sześć wibracji od siódmego. Mimo wszystko, my powinniśmy być mu wdzięczni. Jeśli nie za wkład w naukę, to przynajmniej za wyselekcjonowany content. Może i nie jest to bohater, na którego czekaliśmy, ale to właśnie ten, którego potrzebowaliśmy. Ten testowy lot analnej sondy okazał się ostatnim epizodem tej historii. Wkrótce Niemann, Carlsen i chess kropka com doszli do pozasądowego porozumienia, wycofując wzajemne pretensje, i ta szalona saga dobiegła końca. Opisane wydarzenia trwały zaledwie pół roku, a o koralikowym psi dziś pamięta się tylko na tematycznych kanałach szachowych. Ale puszka Pandory została otwarta i wymazać z pamięci wiedzę o magicznych arcymistrzowskich koralikach już się nie da.
Jestem pewien, że po długim treningu i dokładnym dobraniu tempa i intensywności wibracji komuś uda się z powodzeniem użyć buttfish lub podobnej technologii na prawdziwym turnieju. Organizatorom odtąd na wieki wieków będzie trzeba na poważnie sprawdzać, czy szachiści nie przemycają żadnych urządzeń do swoich króliczych norek. Dzięki za obejrzenie. Jeśli ten materiał Ci się spodobał, zostaw subskrypcję na moim kanale. Dopiero zaczynam, ale cały czas staram się poprawiać jakość filmów i historii, które Wam opowiadam.